Hej, łyczka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj nagrywamy odcinek z Momio i będę oceniała nową kolekcję. No, mam troszkę, tak znaczy mało hajsu, ponieważ wydałam na nową kolekcję, ale chciałabym pozdrowić kochana AA9, Ketus, Damin Damin, Olacia, Jovis, Kociastka i Szafę. No, <clears throat> dlatego bez zbędnego przedłużania zabieramy się do odcinka. Tak, najpierw otworzymy to. Dobra, zaczynamy od takiej sukienki. Ta sukienka mi się bardzo podoba, no ale niestety nie mam tego jednego diaksa, bo wydałam go już. No ale no kiedyś indziej, jak będę miała tego diaksa, to sobie ją kupię, bo jest przecudna. Na te spodnie zbieram sobie pieniądze, ale tak wolno, bo za 3 dni dopiero usuwają to. No to dlatego nie muszę się śpieszyć z zbieraniem hajsu, ponieważ, no wiecie, ja potrafię długo zbierać. To mi się zdaje, że no nie pasuje tak do mojej lalki, do mojego stylu. No bo wiecie, to takie, no nie, no nie. To jest też ogólnie fajne i podoba mi się to, ale niestety nie mam pieniędzy i to też jest cudne, ale bardziej ta czarna czy błękitna podoba mi się. To jest fajne, no ale nie podoba mi się tak za bardzo, ponieważ <clears throat> no, ten miś jest taki malutki i go za bardzo nie widać. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że to też jest super. No, fajne jest to, że ten czarno-biały, taki błękitny i czerwony jest zmieszany i to się tak bardzo ładnie pasuje. No i jeszcze mamy taki kombinezon. On jest, nie wiem, taki... Nie podoba mi się. To jest cudne. To mi się bardzo podoba. Więc daję temu 10. Nie kupuję tego ludzku. Tak, tą bluzkę kupiłam, ponieważ ona mi się bardzo, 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 bardzo podoba. Jest bardzo ładna i no nie pokazuj mi języka. Ma fajne te siateczki po bokach i ten uśmieszek jest słodki. Ta bluza jest taka na szarą myszkę, taka cichutka. Nie, nie podoba mi się. To za to jest fajne, podkreśla taką, no po prostu jest luźna. To jest fajne, ponieważ takie luźne, takie obwisające. No i no.
To też jest bardzo ładne, te kolory wszystkie są pięknie zmieszane, bardzo ładne. No i chciałabym wam powiedzieć, że na Momio powstała taka drama, że teraz mody będą dodawali te rzeczy, które już wcześniej były. No i na przykład te rzeczy, które były w paczce, teraz będą w sklepie Momio za parę tam szafirów i diaksów. O, nie chcę tego. O, M. To chciałabym wam powiedzieć, że ten crop top, co teraz mam na sobie, on już wcześniej był i ja go chyba mam. O, mam go właśnie, widzicie, kupione. No i ja go mam, ale ja go dzisiaj nie kupowałam, tylko ja go już kiedyś kupiłam, bo już wcześniej był. Dlatego, no Momio teraz będzie powracało te rzeczy. Tylko nie wiem, o co chodzi z tą kolekcją nową. Te spodnie mi się kompletnie nie podobają, nie wiem, jak to można nosić. To jest za to cudne i ze smerfików takich słodziutkich. Czapki, znaczy opaski. Ta opaska jest bardzo ładna, no ale niestety nie będę zbierała na nią, bo no nie podoba mi się tak bardzo, ale jest ładna. No i to już mam kupione, no bo se zakupiłam. Tu nie wiem, komu się może spodobać, ale mi się to nie podoba. No i to jest takie słodziutkie, jeszcze te kokardeczki. No i to jest bardzo fajne, takie czerwone z czarnym, takie opaski, ale za drogie. No i to jest też ładne. No i włoski. Włoski jak włoski, no ale za drogie. To mam i to bardzo dobrze się sprawdza, nawet mam na swoim looku. To też jest bardzo fajne, to też mi się bardzo podoba. Bardzo długie, ale nie mogę tego kupić, bo nie chcę. To mi się nie podoba, nie wiem, komu się to może podobać, ale to tylko moja opinia. No i to jest właśnie do tej czapeczki. Fajne, ale no niestety nie mogę zainwestować w to. No i to jest taki luźny dresiarz, no wiecie. No i makijaże. Ten makijaż jest cudny, niestety go nie mogę mieć, bo wydałam jeden szafir po prostu wydałam, no i no tak jakoś wyszło. Mamy takie coś i ja to mam już kupione. I nie wiem, czy pamiętacie, ale ja już to kupiłam, znaczy wy nie pamiętacie, bo mój kanał niedawno powstał, no ale ten makijaż już wcześniej był i połowa momio go miała. Nie wiem, dlaczego teraz go nikt nie ma i u nikogo go nie widzę, ale rok temu w lato wszyscy to mieli. To nie wiem, czy dla dziewczyny, czy to jest, no ale mniejsza. To było dla chłopaka, no ale ja sobie to kupiłam. No i te brwi są takie na niebo, no zakrywa je włosami. Co?
What? Co? Ja... Co? No nie. To jest fajne. Ale jakaś laska zrobiła posta na momio, co byście mi z tego looku ukradli? I ja napisałam, że te okulary. No i te okulary przyszły do nowej kolekcji. No i ja muszę sobie uzbierać. Akurat mi się to podoba. No i to też mi się podoba. Ale te okulary ja będę musiała mieć. Ja je kupię, ja je i tak kupię. Nie ma mowy, że ja ich nie kupię. Kolczyki, takie coś, no ale no nie podoba mi się to. No i soczewki, cudne. To jest bardzo ładne. Ja nie mam Momio Plus. To jest ładne, ale tego nie kupuję. Co? To kupiłam. Tego nie kupiłam. No i tego też nie. Poczekajcie chwilkę. Dobra, już wróciłam. I teraz będziemy ubierali moją laleczkę. Nie wiem, takim szybkim ruchem przejadę coś, byle co będę wybierała. Ok. Nie wiem, czy mi tu coś podpasuje się, ale... Wiem, nie wychodzi mi ten look. Możecie napisać w końcu ładny, no ale pewnie napisacie, że nie, bo to nie wyszło mi. Kompletnie mi nie wyszło. Ale ja tam oksy muszę mieć, dlatego sobie teraz pooglądamy reklamę, żeby uzbierać hajsiwo na tamto. To jak się skończy reklama, to do was wrócę. Dobra, skończyła się może... Dobra, to już przelecimy. No ludzie, nie, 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 nie. Zabrakło mi tyle. No nie. Kosztują 250, 244, jeszcze 6. Ogólnie tutaj robię cały czas filmiki z dramą, że momoski dodają mody momosków, dodają nowe rzeczy, znaczy te stare rzeczy, które były. No i no, mnie to denerwuje, bo w każdym poście mnie otagowują. Dlatego wpadajcie na mój kanał, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a kto was komentuje, przypnę wam serduszko. Dlatego żegnam się z wami, bye.